Biznes jest.
Po to, żeby zarabiać.
Głupio.
Jak głupio.
Właśnie.
Nie ma praca, nie ma kasa, nie ma co jeść. Źle. Wtedy robić biznes. Praca dać, sprzedać, zarobić. Jest dobrze. Mniej cierpienie, po to biznes.
No ale każdy biznesmen powie, że tak robi.
Zarobić, żeby żyć i praca dać. Dobrze. Żyć, żeby zarobić? Źle.
A jak to odróżnić?
Bardzo prosto. Każdy czuje.
No, niekoniecznie. No, no dobra, czuję. Co czujesz?
I gdzie?
Nie oszukujmy się. Przecież dlatego wszyscy się tu znaleźliśmy, że nam się system wartości popieprzył. Żyjemy, żeby pracować i się tylko oszukujemy, że jest odwrotnie.
O tak. Popieprzył. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.